Za każdym słoikiem europejskiego miodu stoi ul, a za każdym ulem stoi pasjonat pszczelarstwa. Obecnie w Europie jest ich nieco ponad sześćset tysięcy, a nasz kontynent jest drugim co do wielkości producentem miodu na świecie. Jednak popyt jest tak wysoki, że nie wytwarza się wystarczającej ilości miodu, aby zaspokoić potrzeby Unii Europejskiej. Czy więc sytuacja europejskich pszczelarzy jest idealna? Cóż, nie do końca. W ostatnich latach pszczelarze musieli zmierzyć się z szeregiem zagrożeń. Niektóre z nich były mocno nagłaśniane przez środki masowego przekazu, jak na przykład śmiertelność pszczół w pasiekach, wpływ zmian klimatycznych skutkujących suszami wpływającymi na okres kwitnienia, powodzie niszczące pola i pożary pustoszące lasy. Jednak w najbliższej przyszłości może pojawić się inne poważne zagrożenie dla naszych pasiek, które nie jest powszechnie znane – podrabianie produktów pszczelich. Oto dlaczego ten problem ma tak duże znaczenie. W okresie COVID pszczelarze, podobnie jak wiele innych zawodów, doświadczyli gwałtownego wzrostu kosztów produkcji. Równocześnie łączna produkcja miodu w Unii Europejskiej spadła do około dwustu tysięcy ton. Na normalnie funkcjonującym rynku takie wzrosty cen produkcji w połączeniu ze stałym popytem i niskim poziomem produkcji powinny doprowadzić do wzrostu cen miodu. A jednak nic takiego się nie stało. Powód? Import. W ciągu pięciu lat poprzedzających dwa tysiące dwudziesty drugi rok import wzrósł o trzynaście procent do rekordowego poziomu stu dziewięćdziesięciu tysięcy ton. Import ten pochodzi głównie z trzech krajów: Chin, Ukrainy i Argentyny. W Europie średnia cena produkcji miodu wynosi średnio około trzech do czterech euro, podczas gdy importowany miód z Chin w dwa tysiące dwudziestym drugim roku kosztował półtora euro za kilogram. Takiej różnicy w cenie nie da się wytłumaczyć większą produktywnością czy zaawansowanymi praktykami pszczelarskimi. Rzeczywistość jest znacznie prostsza. Importowane miody są często fałszowane i zawierają syropy zmieszane z bazą miodową. Po zmieszaniu bardzo trudno jest zidentyfikować, czy zostały one sfałszowane, nawet przy zaawansowanych kontrolach. Ponieważ cena produkcji syropu cukrowego jest znacznie niższa niż w przypadku prawdziwego miodu, pojawiła się niemożliwa do zaakceptowania konkurencja dla europejskich producentów. Podstawy do podejrzeń były silne od lat, ale dopiero w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Komisja Europejska zajęła się tą kwestią i opublikowała przełomowe badanie na ten temat. Z trzystu dwudziestu próbek pobranych przez organy państw członkowskich Unii Europejskiej, Komisja przy użyciu obecnie dostępnych technologii stwierdziła, że czterdzieści sześć procent wszystkich analizowanych produktów wykazywało oznaki fałszerstwa.
Innymi słowy, co drugi zaimportowany miód był sfałszowany. Ponura statystyka, która pokazuje, jak to zjawisko się nasiliło, gdy weźmiemy pod uwagę, że zaledwie czternaście procent próbek pobranych w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące siedemnastego zostało uznanych za sfałszowane. Aby przeciwdziałać wprowadzaniu konsumentów w błąd, pszczelarze wywierają obecnie presję na Unię Europejską, aby zaostrzyła przepisy dotyczące kontroli i narzuciła etykietowanie z procentowym udziałem pochodzenia na etykiecie. Jest to kluczowy element, który pomoże położyć kres oszustwom. Komisja Europejska ma niezbędny potencjał do podjęcia kroków i zmiany dyrektywy miodowej. Nadszedł czas na podjęcie działań zarówno na szczeblu krajowym, jak i unijnym. Jeśli nic się nie zmieni, Copa Cogeca, wiodąca organizacja rolnicza w Unii Europejskiej, szacuje, że pięć milionów rodzin pszczół miodnych może zostać utraconych w całej Unii Europejskiej, co będzie miało poważne konsekwencje dla zapylania naszych upraw rolnych. W ramach od pola do stołu swojej sztandarowej polityki rolnej Unia Europejska jest gotowa zaproponować różnorodne cele. Dlatego też Copa Cogeca proponuje Komisji jeden nowy cel. Ograniczenie fałszowania miodu o połowę do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku w porównaniu z danymi z analizy przeprowadzonej w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tak aby do dwa tysiące trzydziestego roku na rynku europejskim w ogóle nie było sfałszowanego miodu. Jeśli popierasz ten cel, jeśli chcesz okazać swoje wsparcie dla europejskich pszczelarzy, nie wahaj się i udostępnij ten film z hashtagiem Honest Labeling Now.